Cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będzie to poradnik z programowania pluginów do Minecrafta. E, będziemy tworzyli pluginy na silniku najnowszym jeden sześć, znaczy jeden szesnaście trzy, tak. Na początek oczywiście zmienimy sobie jeszcze kolor naszego tutaj wyglądu. Znaczy, na początek też mu- musicie, po prostu potrzebujecie Eclipse'a. E, Jest poradnik, jak to po pobrać. E, Wpisz, wpisujecie sobie Ecli e, Eclipse I D E download, pobieracie, e, no. No i wam, jak to otworzycie, potem tam was zapyta o workspace, czyli miejsce, gdzie będziecie chcieli jakby mie- mieć taką, taki folder, gdzie będą te wszystkie ym, source cody do projektów. No i potem sobie otworzycie, to powinniście mieć taki widok. Na początek sobie zmienimy yy, ten ciemny ekran, yy, czyli to będzie Window, Editor, znaczy, e, sorry, Preferences, General i Appearance i zmieniamy na Dark. Apply and Close. O, i, i super. E, na takim czymś będziemy pracować. E, no i co? Ym, co, co należy zrobić? Dobrze, więc y, jak stworzyć sobie project? Projekt nasz. Klikamy Create Project, y, Java Project tu wybieramy, o. Next. Ym, y, tutorial jeden, y, wybieramy Java y, jeden osiem, Next. Libraries. I teraz co, co tu? Będzie trzeba dodać y, nasze biblioteki. Jak to zrobić? Na początek sobie wchodzicie, wpisujecie spigot y, jeden kropka szesnaście kropka trzy, czy tam, czy jeden download. O, i tutaj wchodzicie w to. No i tu pobieracie tego, o, klikacie to i tam wam się to pobiera. Jak wam się Spigot pobierze, to jest ogólnie silnik, na którym się programuje. To klikacie Add External Jars, yy, wybieracie sobie folder, gdzie to macie, Spigot jeden szesnaście i klikacie Finish. Eee, ok. Ja sobie to pozamykam sobie to jeszcze. Niepotrzebne mi to jest, ok. I teraz co? Pojawiło nam się coś takiego. Mamy tutaj napisane e, S R C, co oznacza source code. Klikamy sobie nowy package. E, warto stworzyć nowy package, jak się zaczyna robić taki plugin. I jak go nazywamy? Możemy go nazwać na przykład technik, e, technic e, cup, kropka, e, nazwa pluginu, czyli najpierw zazwyczaj jest nick, potem nazwa pluginu, na przykład tutorial jeden i kla, i kla, i jakby Mm, No nie klasa, znaczy może być oczywiście klasa, albo jakby taki package to jest taki folder, nie? Więc na przykład możemy sobie stworzyć folder main. Yy, ok. Yy, I tworzymy sobie klasę main. Klasy zazwyczaj nazywa się z dużej litery. No i patrzcie, mamy sobie takie coś. I teoretycznie zaczynamy kodować. Na początek yy, wyjaśnię może kilka podstawowych zmiennych. I jest to int, y, string, y, metoda. Y, Okej. Okay. To tak na szybko, po prostu y, z Java y, kilka rzeczy. Int y, to przybiera nam wartość po prostu liczby, string y, jakiegoś no napisu, tak? Napis po prostu to jest tekst, tekst, typ tekst, tutaj jest liczba, a tu jest metoda. No i słuchajcie, pierwszą rzeczą w sumie jaką zrobimy, znaczy w sumie to drugą, bo najpierw musimy sobie zekstendować extend Java, Java plugin, ok, i najeżdżacie na to i importujecie. Java plugin odpowiada nam za to, żeby w ogóle nam cały plugin działał, to musimy jakby zaimportować Java plugina, czyli to, no ten silnik spigotowy, który dodawaliśmy. I teraz co, co tu robimy? Public, y, public void zaczynamy on in, o, nie, czyli jak się włączy? On y, na, na włączeniu, coś takiego to znaczy mniej więcej. Jak się włączy, to co zrobić? No i co możemy, słuchajcie, co możemy zrobić? Na przykład są różne systemy wypisywania yy, wiadomości na konsolę przy włączeniu. Na przykład, jeżeli chcecie sobie napisać, że no ten plugin się włącza, to możecie jak to zrobić. Pierwsza metoda to jest system out print line new. Yy, ok, raz. Yy, get server, get server. Sorry. Druga metoda. Ok, teraz yy, pokrótce wytłumaczę jakby mm, czym to się różni. Tutaj yy, tutaj wypiszę nam zwykłą wiadomość, czyli taką najzwyklejszą, najzwyklejszą. Na przykład wypiszę nam włącza się plugin.
E, wykonamy tą samą wiadomość dla wszystkich tutaj przypadków. GetLogger info co robi? Włącza się plugin. Eee, dobra, wszędzie to napiszę. I teraz tak. Tutaj napiszę nam na konsoli tylko włącza się plugin, ale getLogger, co nam wypisze get, getLogger? Nie wypisze nam tylko tego, tylko na, y, napisze nam na konsoli y, coś takiego nam napisze. Czyli jakby y, getLogger powoduje to, że macie automatyczny taki prefiks tutaj, nie? Czyli y, to, y, to, to jest to samo co to. Więc getLoggera ja używam wtedy, kiedy chcę, żeby pojawił się prefiks mojego pluginu. Co tutaj jest? Get console sender send message. Tutaj możecie, słuchajcie, dodawać kolorki do wiadomości. Na przykład możecie dodać, znaczy to jest to samo co zwykłe system out print y, line new. E, to jest też, też zwykła taka wiadomość, ale tutaj jak dodacie na przykład chat color red plus to w, y, dark red, no to ciemny, ciemny czerwony, to on wam wypisze na czerwono. Dobrze, e, więc ja sobie e, zostawię to i teraz tak. Dzisiaj stworzymy sobie komendę pomoc. Więc jak stworzyć komendę? Najpierw musimy zaimplementować implement command ex, comma, executor, yy, importujemy i co robimy dalej? Klikamy prawy przycisk myszy, source, yy, override, implement methods i klikamy on command. Ok, coś takiego nam się tu wyświetli. Yy, return false. Ok. Mamy już część zrobioną w sumie. Co y, robimy dalej? Mamy, mamy taką jakby też metodę pierwszą zrobioną. I co? Y, na przykład stworzymy. A, najpierw musimy sprawdzić. Znaczy, nie, nie, nie. Player. Y, najpierw stworzymy sobie gracza. Player P równa się y, player, player sender. I teraz używamy playera jako po prostu literka P, a nie. Czyli jakby mm, sendera zamieniliśmy sobie playera na P. Czyli krót, po prostu y, ułatwienie, tak? W pisaniu. Czyli y, if um, command y, nie, nie, nie. Sorry. Zmienimy sobie command na C M D. Jeżeli kom, komenda getName, jeżeli nazwa komendy to jest equals ignore case, e, pomoc, e, send message, czyli wyślij do gracza wiadomość, e, pomoc.
Yy, nie wiem, zróbmy sobie coś takiego. Yy, Okej. Okay. Send message. Yy, to na przykład, nie wiem, slash yy, pom pomoc, myślnik komenda pomocy, send message, slash drop, otwiera drop, drop z kamienia. Ok, więc mamy taką podstawową naprawdę pomoc. Możemy sobie to jeszcze upiększyć, wysyłając takie puste wiadomości, coś w stylu takich. No i teoretycznie yy, coś już mamy zrobione, w sensie to wszystko w kodzie jest już, jest już wykonane. Yy, I teraz tak, co możemy zrobić, żeby to było lepiej to wyglądało po prostu. Yy, możemy sobie dodać na przykład yy, kolorki, tak? Chat, yy, kolor, kropka. I tu sobie wybieracie, jaki chcecie kolor, jaki chcecie. Ja sobie wybiorę dark gray. Możecie najpierw robić tak jak ja, chyba że już macie jakieś preferencje i chcecie, chcecie sobie inaczej zrobić. Ja już tam nie wnikam, jak, jak to robicie, jak chat color, na przykład yellow plus pomoc. I teraz jak możemy na przykład takie coś rozdzielić? Żeby na przykład to był kolor yellow, a tu był kolor grey, czyli szary i ten. Tworzymy sobie takie dwa nawiasy, dodajmy plus, dwa plusy, chat color y, grey. I ta część będzie na y, żółto, ta na y, szaro. Takie coś. Y, I ja sobie to samo dodam tutaj. Y, nie wiem, co tu się stało. Coś źle zrobiłem. Ok, i chat, color, yellow. Dobrze, więc mamy teraz już to nawet jakoś tam będzie wyglądać. Nawet nie najgorzej. Ehm, o, no tak, słuchajcie, jeszcze taką, na pewno na ty będę chciał robić trochę więcej odcinków z programowania. Dlatego ja już teraz zrobię taką jakby metodę, ym, Czyli tak, yy, zrobimy ją sobie, dobra, tutaj potem. Yy, public, public void yy, send console message, coś takiego. Send console message. Co to będzie robiło? To będzie działało podobnie jak ułatwienie. Zamiast pisać tu wszędzie sender, napisaliśmy P, bo tutaj sobie zdefiniowaliśmy gracza. Yy, I, i wysłamy, no P send message, wyślij wiadomość do gracza. To jest, to jest raczej logiczne tutaj. Nie, to nie jest nic, nic trudnego. Yy, dalej. Co jeżeli chodzi o metody? Mm. Co trzeba y, tu, w tym czymś, w tym nawiasie, podajemy, co ma, co mamy podać, żeby, żeby to w ogóle zadziałało. Tak więc tak, chcemy podać stringa, czyli <laughs> to nie są takie stringi do noszenia, tylko to jest to, co definiuje nam jakby jakiś tekst. Tak jak na początek powiedziałem. Czyli żeby wykonać tą funkcję, musimy podać tekst. Czyli jak na przykład napiszę send cmd msg yy, i tak o, to mi powie, że muszę podać argument to match, string, muszę podać coś. Yy, więc albo null, albo na przykład coś. Yy, no, tak to działa. Więc co my robimy? Możemy sobie to skopiować, yy, wklejamy, ogarniamy te nawiasy i co tu będzie? Tu będzie po prostu S. Mm, no, tak. Czyli jakby wysyłamy wiadomość send console message i mamy możliwość dodania kolorów. Czyli w tym momencie e, chat color, color mm, yellow, plugin się. Ok. No. I, i tak to wygląda. Co trzeba jeszcze dodać, żeby plugin w ogóle zadziałał? Musimy stworzyć nowy plik e, plugin Y M L. Teraz co musimy dodać? Main, e, name, version. Znaczy nie musimy wersji chyba to. Dobra. O co chodzi z main? E, main na pewno i main i name trzeba na pewno podać. E, Czyli co to jest main? Main to jest po prostu ścieżka e, source'a. Czyli do maina mamy e, Technic Oj, sorry. Technic Cup kropka tutorial jeden kropka main i nazwa klasy main z dużej. Tyle. Nazwa tutorial jeden. Y, wersja jeden kropka zero, autor technik podłoga cup. Tyle. A jeszcze command yy, pomoc. No. I to powinno zadziałać. Także przetestujmy to sobie. Eksportujemy general, znaczy nie, Java, jar file, browse. Yy. No i co? No i odpalacie i w tym momencie wam odpala się wasz serwer minecraft. Yy, a, i jeszcze jedno, po pojawi wam się E U L A T X T, powiem wam to jakiś error wyrzuci, E U L A. Musicie zmienić E U L A na true, bo będziecie mieli domyślnie na false. To oznacza, że tam akceptujecie jakiś regulamin odnośnie serwerów. Startuje wam tu się serwer, zaraz zobaczymy, czy wszystko działa poprawnie. Yy, No i możecie też sobie odpalić oczywiście Minecrafta waszego, żeby sprawdzić, czy to, co napisaliśmy, to działa. Ok, widzicie, na konsoli napisało tutorial jeden, tu się włącza i plugin się włącza, na żółto nam napisało. Tak więc przechodzimy. Jak dołączyć na ten serwer? Wpisujecie taki oto port i done. I dołączacie do tego. Ok, i co? Jesteście na serwerze, wpisujecie slash pomoc, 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 komenda pomocy, drop i tam inne rzeczy. Czyli po prostu zwykła komenda, która wypisuje wam coś na czacie. Także mamy, kom- e, plu- to jest już pierwszy taki wasz, wasz y, plugin na pomoc. Mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, suba i co, żegnam się. No, siema.